Sieć ciepłownicza w większości ukryta jest pod ziemią i nie mamy możliwości bezpośredniej obserwacji i oceny stanu technicznego sieci preizolowanej.
Detekcja, słucham. A, witam. Yy, Okej, dobra. Chcecie już yy, zasypywać wykop i żeby zmierzyć pętlę, czy wszystko jest sucho. Okej, no dobra, no nie ma problemu. Zaraz przyjedziemy. No to do zobaczenia.
Tu z pomocą przychodzi rezystancyjna instalacja alarmowa, potocznie nazywana Brandes. To dwa przewody umieszczone w piance pod płaszczem rury ochronnej. Veolia Energia Warszawa dysponuje nowoczesną i sprawdzoną technologią gwarantującą szybkie wykrycie stanu przedawaryjnego lub w przypadku awarii wskazanie uszkodzonego miejsca. System zdalnego nadzoru zapewnia monitoring sieci. Na bieżąco kontroluje poziom wilgotności pianki. Na tym ekranie nasi diagnostycy w czasie rzeczywistym obserwują, w których miejscach poziom zawilgocenia pianki przekroczył albo za chwilę może przekroczyć stan krytyczny. To serce całego systemu. Czerwone pineski wskazują miejsca, które należy poddać diagnostyce, a zielone bezusterkowy stan sieci. Dzięki temu nasi specjaliści wiedzą, gdzie i kiedy pojawić się w terenie i w jaki sposób zapobiec awarii. Kiedy ekipa jest już bardzo blisko, wyjmuje swoją magiczną walizkę.
Yy, Kuba, mierzymy w tamtą stronę pomiar. Yy, dawaj magnes. Yy, podaj mi przewody.
Ile tam wychodzi metrów?
Yy, dwieście metrów wychodzi tak jak w projekcie było.
No, to dobrze.
Ale jest sucho, także możemy to zamykać wszystko.
Oddajemy i...
No.
To specjalny komputer zaprojektowany do diagnostyki instalacji alarmowej i wykrywania awarii w sieciach ciepłowniczych preizolowanych. Wpięcie przewodów do puszki pomiarowej oznacza przejęcie kontroli nad sytuacją. Odczyty nie pozostawiają cienia wątpliwości.
A, metry są, pętla cała to najważniejsze.
Dobra, zobaczymy, czy będzie sucho.
Jak będzie wilgoć, najwyżej awarii będziemy szukać.
Domierzy się.
No mierz. Nie, sucho wszystko jest.
No to montujemy. Dobra.
Teraz sprawdzimy sygnał, jaki mamy zasięg. No, maksymalny zasięg, super. Jeszcze tylko puścimy kanały, zobaczymy, jaki będzie odczyt.
Dobrze.
No, kanały puszczone. O, połączył się z serwerem, wystartował. No to w zasadzie robota skończona, możemy iść.
W tym wypadku było to tylko podejrzenie usterki, ale w wielu innych przypadkach dzięki tym kilku prostym ruchom udaje się zapobiec awariom kosztującym setki tysięcy złotych i skutkujących odcięciem dostaw ciepła.